Dziś prawo wszechświata przynosi dla ciebie specjalną wiadomość, zostałeś starannie wybrany, aby otrzymać tę naukę o miłości i harmonii. Twoje połączenie z wszechświatem się umacnia. Wyobraź sobie tę osobę, która jest najważniejsza w twoim życiu, z którą chcesz dzielić wszystkie chwile, ta osoba, która wywołuje prawdziwy uśmiech na twojej twarzy za każdym razem, gdy o niej myślisz. Kiedy zamykasz oczy, wyraźnie widzisz twarz tej osoby. Zauważasz blask w jej oczach, gdy rozmawiają o małych rzeczach, które uczyniają was dla siebie wyjątkowymi. Przyciąganie, które czujesz do tej osoby, jest nieodparte i choć może to wydawać się przerażające, twoi niebiańscy przewodnicy podkreślają, że nie powinieneś opierać się tej więzi. Więź między wami pogłębia się, ale zanim osiągniecie głęboką i romantyczną jedność, będziecie musieli stawić czoła wyzwaniom na drodze. Nie będzie to łatwa podróż i z pewnością nie będzie. W miarę upływu czasu, w twoim sercu rośnie specjalne miejsce dla tej osoby, podobnie jak w jej sercu rozwija się miejsce dla ciebie. Jesteście nieodłącznie połączeni, spleceni nićmi wszechświata. Jesteście sobie przeznaczeni. Magnetyczne przyciąganie, które czujesz do tej osoby, to stała siła, która łączy wasze serca, pomimo przeszkód na drodze. Bądź cierpliwy. Twoi aniołowie stróże pracują, aby pokonywać te bariery, jedną po drugiej, otwierając drogę między wami, by można ją było przejść łatwiej. Na razie ważne jest, abyś zachował cierpliwość. Pomimo trudności, pozwól, by ta więź między wami umacniała się w każdym kontakcie, który ze sobą dzielicie. Pozwól, by wasze połączenie rosło. Unikaj forsowania sytuacji, ponieważ może to zagrażać waszemu związkowi. Zamiast tego, pozwól, by wszystko działo się naturalnie i zaufaj, że wszechświat prowadzi cię do właściwej osoby. Ona tak samo jak ty czuje do ciebie, ale na drodze stoją przeszkody, być może ktoś inny zajmuje ważne miejsce. Jednak w miarę upływu czasu okoliczności będą bardziej sprzyjające, abyście mogli być razem. Na razie powstrzymuj się od próby kontrolowania sytuacji. Nie śpieszcie się, osiągniecie punkt połączenia we właściwym momencie. Dlatego zaufaj boskiemu czasowi wszechświata i kontynuujcie prowadzenie waszego życia, aż ten moment nadejdzie. Jeśli ta wiadomość rezonuje w tobie, powtórz następujące oświadczenia, aby otrzymać błogosławieństwa wszechświata. Moje połączenie z tą osobą się pogłębia. Jestem gotowy na długą drogę, która jeszcze przede mną.
Jestem gotów i chętny czekać, aby osiągnąć to, czego pragnę. Jestem cierpliwy, jeśli chodzi o rzeczy ważne dla mnie. Moje połączenie z nimi jest zagwarantowane przez Wszechświat. Moje anioły stróżujące są oddane otwarciu drogi między nami, a ja będę cierpliwie czekał, aż ukończą swoją pracę, zanim będę kontynuować. Jesteśmy nierozłącznie związani, nasze serca są złączone przez Wszechświat. On czuje to samo do mnie, co ja do niego. Ufam boskiemu czasowi Wszechświata, który prowadzi moje życie. Amen. Powtórz te oświadczenia jeszcze raz. Moje połączenie z nim się umacnia. Jestem gotowy na długą drogę, która stoi przede mną, i jestem gotów cierpliwie czekać, aby osiągnąć to, czego pragnę. Wyka cierpliwość, jeśli chodzi o ważne dla mnie sprawy. Moje połączenie z nim jest zagwarantowane przez Wszechświat. Moi strażnicy niebiescy są zaangażowani w otwarcie drogi między nami, a będę czekać, aż zakończą swoje zadanie, zanim pójdę naprzód. Nasze serca są wzajemnie połączone poprzez Wszechświat. On czuje to samo do mnie, co ja do niego. Ufam boskiej orientacji Wszechświata, która kieruje moim życiem. Amen. Pamiętaj, że jesteś kochany i chroniony przez Wszechmocnego Boga. Mam nadzieję, że ta wiadomość była dla Ciebie źródłem inspiracji. Jeśli Ci się podobała, proszę okazuj wsparcie i udostępnij ten film swoim przyjaciołom i rodzinie. Nie zapomnij również zapisać się na nasz kanał, aby otrzymywać więcej inspirującej treści. Do zobaczenia następnym razem.